Dwa cukierki, które są przy folii za darmo i plus jeszcze kilka
Widzę, że sprzedajesz bardzo ładną biżuterię.
Dziękuję.
A powiedz mi, to twoja robota, czy to jest biżuteria z domu?
Tak? E, moja robota. E, zaczęłam robić, jak miałam sześć lat, ale potem przestałam, bo musiałam chodzić do szkoły i... No i teraz sprzedałam, sprzedaję.
A mi obiecałaś kolczyki i nie dałaś.
A jakie mam fryzury, słuchajcie, afro, zobaczcie, co z tego wychodzi. Proszę.
No więc to jest wszystko ręcznie robione. Wczoraj właśnie siedziałyśmy, robiłyśmy tę twarz i jeszcze Tak, też.
Kolczyki z koralików. E, e, na...
No trochę nam się zeszło, bo jakieś siedemnastej do dwudziestej około.
Tak. Tak.
Jeszcze musiałyśmy, e, dziewczyny musiały pójść do domu, ja u siebie robiłam, one u siebie trochę.
Tak, później złączyłyśmy tak jakby wszystko i wyszło nam trochę tych kolczyków. Te kolczyki są drewniane, robione są z, z serwetek, te są akurat zrobione z nitek.
Serwetek.
Malowane, bardzo, bardzo, bardzo trudna, żmudna praca, bo no, trzeba bardzo długo czekać, aż to wszystko wyschnie, aż się wszystko ponakleja, aż trzeba, no naprawdę bardzo długo czasu. Tak jak mówił, właśnie trzy godziny czekałyśmy, żeby to wszystko zrobić. No i udało się jakoś się wszystko.
A ile że się sprzedały już dzisiaj?
No dzisiaj z dziesięć par, może więcej trochę.
Ojej.
No to pięknie.
Jakoś idzie.
Liczyłyście na taki, na taki zysk i taki obrót?
No raczej nie.
Znaczy no... Raczej
Myślałyśmy, że jednak trochę nam zostanie, jeśli ktoś jeszcze.
tak.
Czyli warto było pracować.
Tak. Jeszcze fajnie, że w ogóle świetlica coś takiego organizuje, bo ja wcześniej sama robiłam sobie, chciałam sprzedawać też, bez dziewczyn jeszcze, a, no ale nie miałam gdzie, prawda, więc teraz...
A to za darmo może pani złotówkę dać na Radę Rodziców i dostanie pani czekoladowy medal.
My dwie, bo jeszcze nie było.
sto czterdzieści.
O, mamy dwieście kilo!